Siostrzyczki kochane, tak.
Tak! Co ty chcesz zrobić? Czy to prawda, że Martynka ma chłopaka?
Ale mam białe brwi, ja cię kręcę. Ja dałam słowem Paula, to słabym.
O ty kurde, gość Kajtek bez majtek!
Nie poznałam. Cicho.
Czy Martynka kiedyś nie lubiła Janka? Hejołka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do was z odcinkiem z...
Martinezem!
Dokładnie tak. I dzisiaj nagrywamy dla was, czy to prawda, że będziemy odpowiadać na różne pytania i takie bardziej krępujące, takie trochę wstydliwe może dla niektórych. Stresujesz się?
Tak średnio.
Ja bym się stresowała na twoim miejscu, bo już widzę, że lecimy grubo dziś. Zobaczymy. <laughs> I jeszcze na początku tego filmiku chciałam wam powiedzieć o czymś super świetnym, ekstra mega git sztos, a mianowicie wystąpiłam w odcinku Studia Tymbark, także zapraszam was serdecznie, zostawiam wam link w opisie, wpadajcie, wbijajcie i dajcie znać, jak mi poszło. Byłam jedną z głównych postaci w tej produkcji. Oprócz mnie wystąpili też Wibrosi, Kiślu i Kuferek Czekolady, więc myślę, że warto obejrzeć. <laughs> I jak chcecie zobaczyć, jak zakończyła się historia w tajemniczym lesie, to zapraszam was do Studia Tymbark. Ale dobra, przejdźmy do czy to prawda, że prawda? Czy to prawda, że prawda? <laughs> Jak śmiesznie to powiedziałam. Wszystkie pytania zadawaliście mi na Instagramie, zapraszam was również na mojego Instagrama, mam nadzieję, że wbijecie.
Tutaj będziecie gdzieś mieli.
Dokładnie tak. Pytania, tak jak mówiłam, były różne i te takie mocniejsze, i takie luźniejsze, także no nie ma co przedłużać, tylko po prostu zacznijmy. Pierwsze pytanie, które bardzo często się powtarzało. Czy Martynka kiedyś nie lubiła Janka?
Lubię go w połowie i 1%. Ale kiedyś to prawda, kiedyś go w ogóle nie lubiłam.
A teraz już jest połowa procenta, wiecie? To jeszcze tylko 99.
Nie! Nie! Połowa i 1%, czyli 51%.
Czyli 51% go lubisz?
Mhm.
A jak coś, to Janek to jest mój chłopak. Jakby ktoś nie wiedział. No to co on musi zrobić, żebyś go w końcu polubiła?
Kupić mi laleczkę.
Czemu go tak bardzo nie lubisz? Czekaj, co? Czy ty powiedziałeś, że macie kupić lalkę? Ale nie możesz wykorzystywać tak, to jest wykorzystywanie.
Nie.
Tak! To jest złe, nie można tak robić. Jak coś to tam...
Ty mnie wykorzystujesz do sprzątania swojego pokoju i robienia zdjęć.
Kiedy ty mi pokój sprzątałaś?
Nie no, może nie sprzątanie pokoju, ale robienie zdjęć.
Nie było takiej sytuacji. No bo na Instagrama czasami trzeba zrobić jakieś zdjęcia, a nie mam mi kto robić zdjęć, bo nie mam profesjonalnych, prywatnych fotografów, więc ty jesteś moim profesjonalnym.
No to zamów sobie.
Generalnie z tego, co tutaj patrzę, pytania nie tylko są do nas obu, ale też na przykład takie pytania bardziej skierowane w moją stronę, albo bardziej skierowane w stronę Martyny, więc to różnie. Ale tu na przykład jest, czy Janek to twój pierwszy chłopak? No i w sumie tak, to jest prawda, bo taki poważniejszy związek to jest teraz mój.
No weź jakieś pytania do mnie teraz.
Dobra, teraz do ciebie pytanie. To prawda, że Martynka chce założyć kanał na YouTubie?
Aha.
To wypowiedz się na ten temat, co będziesz nagrywała na tym kanale. Ale to chyba od 13 lat, co?
Ja bym...
Bo tak nielegalnie trochę.
Nie, ale niedługo pewnie będzie ten Bo tak chcę, tak przeczułam. I tak, ja chcę tam mieć, że takie powitanie, jak Paula miała na początku swojego kanału. I potem MSP.
MSP. Wiedziałam. A już nieważne, już.
Ale potem chcę takie jak Paula filmiki.
Takie lifestyle'owe.
Aha.
Okej.
Zobaczcie, jaką mam wielką bluzę.
Jezus Maria, no bo to jest Elka. A ty lubisz takie oversize'owe, nie?
Kocham, takie wygodne są.
Ale ciekawe, jakie bluzy będzie Martyna nosiła, jak będzie w moim wieku. Ciekawe, jaki to będzie rozmiar, jak teraz to jest Elka. To ty jak będziesz w moim wieku, będziesz nosiła pewnie XXXXXL-ki.
A są takie w ogóle?
No muszą być specjalnie dla ciebie szyte.
To jest taki mój styl, kapelusik i taka duża bluza.
A ja też lubię kapelusiki.
A ja jeszcze lubię duże bluzy. I to takie duże, że zaraz jakie rękawy mam duże.
<laughs> Kolejne pytanko. Czy to prawda, że wybiłaś się przez YouTube? Proszę, pozdrów na filmie. Pozdrawiam. Amelia, buziaczki dla ciebie. No i czy to prawda, że wybiłam się przez YouTube? W sensie nie wiem za bardzo, o co chodzi w tym pytaniu. Czy że wybiłam się na przykład na Instagramie przez YouTube, czy wybiłam się ogólnie w internecie przez YouTube? To wydaje mi się, że tak, bo ja sobie tutaj sama tworzyłam, nikt nigdy mnie nie wybił w żaden sposób, więc tak jakby wybiłam się sama ze sobą, sama ze swoimi filmami i trochę z pomocą Martyny, bo razem nagrywałyśmy dużo filmów.
Ja dałam Paula całą sławę.
O ty kurde, gościu, co ty gadasz? Co się jeszcze śmiejesz? Hit. Nie, no w sumie wydaje mi się, że YouTube mnie najbardziej wybił, bo YouTube to jest coś, na czym najbardziej lubię tworzyć.
Bo...
Tu jest najwięcej możliwości, według mnie też jest taki najbardziej rozwijający. I no, kocham to robić, robię to, co kocham. Wracając do pytania, chyba wybiłam się przez YouTube'a najbardziej. Czy to prawda, że Paulinka jest ciągle uśmiechnięta?
Tak.
Serio?
Mhm.
Zawsze, zawsze w każdej chwili?
Nie.
A kiedy nie?
Jak się pokłócisz z kimś, na przykład coś ci nie wychodzi.
No a z kim się pokłócę na przykład?
Z Jankiem.
O, Janek niedobry, co?
Ze mną. Ale ja jestem dobra. Janek niedobry, tak?
<laughs> Nie no, wszyscy są super. Przejdźmy do kolejnego pytania. Jakby tak troszkę pomijamy niektóre. Czy to prawda, że Martynka jest bardziej poważna od ciebie?
Tak.
Tak. Szczerze to tak. Bo ja zawsze mam jakieś głupie pomysły w ogóle, mimo że tutaj wygląda, jakbym ja była bardziej poważna, tak naprawdę na tych nagraniach, ale ja się staram tutaj przy tych nagraniach, prawda, troszkę tak opanować. Ale jak na przykład jestem z moimi przyjaciółkami, to mnie naprawdę czasami tak odwala, że one się zastanawiają w ogóle, z kim one żyją. Naprawdę. I w sumie wydaje mi się, że ty jesteś przy ludziach takich z zewnątrz, jesteś taka bardziej cicha.
Nie, jak jestem przy ludziach takich, których znam już długo, to...
To jesteś normalna, taka...
Mam piękną grzywkę. To zrobię sobie taką...
Jak grzybek wyglądasz. W ogóle jestem brudna od truskawek, dlatego dobrze, że usiadłyśmy tak, że akurat tego nie widać. Czy to prawda, że jesteście koniarami?
Tak.
A wiesz, co to znaczy w ogóle?
Tak, lubimy konie.
Ale w ogóle Martyna jest śmieszna, bo raz w życiu była na koniach i ona już kocha konie, prawda?
Tak.
Ostatnio powiem wam, że bardzo polubiłam te konie, serio. Ja tak sobie jeżdżę często do staniny z moją przyjaciółką Gabrysią i z jej siostrą Gabi i z siostrą już jeżdżą tam z 1,5 roku, myślę, czy tam z rok, więc no dość sporo. Ja dopiero jestem amatorką początkującą, więc no na Instagramie czasami wstawiam jakieś filmiki, czy tam jakieś foteczki właśnie z tych koni, więc jak chcecie zobaczyć się więcej, zobaczyć, dowiedzieć, whatever, zapraszam. To jest super sport według mnie. Dobra, kolejne pytanie, uwaga.
Czy to prawda, że Martynka ma chłopaka? Wypowiedz się na ten temat.
Nie mam.
Ja wiem, ja wiem.
No, ja żadnego Kajtka nie mam, nie znam, nie poznałam.
Kajtek! Kajtek bez majtek!
Cicho. Nie znam żadnego. Nie poznałam nikogo takiego nigdy w życiu.
Jaki dla Kajtka?
No nie wiem, co to jest za imię. Nie, nie. Jeśli jesteście Team Martynka, to napiszcie w komentarzu, że...
Każdy cię shipuje z Kajtkiem.
Nie.
Martyna się już na mnie wścieka. Żartuję z tym Kajtkiem. W sumie nie wiem, o co z tym wszystkim chodzi, ale Janek tak kiedyś palnął, że Martyna jest z Kajtkiem. Potem tak się potoczyło, że wszyscy myślą, że ona jest z jakimś Kajtkiem, ale w końcu nie.
Ja nie znam nikogo takiego.
Dobra, to wypowiedz się szczerze. Rozwiejmy wszystkie wątpliwości. Ten filmik ma być samą prawdą. Nie kłamstwo, prawdę. Dlatego powiedz prawdę.
Ja nie mam chłopaka.
Jak będziesz miała, to powiesz?
Aha.
I pochwalisz się?
<laughs> Tak.
Pochwalisz się widzom? Dobra, to jesteśmy umówieni, moi drodzy. Wiecie, o co chodzi. Czy to prawda, że jesteś z Jankiem dla pieniędzy?
Pozdrawiamy.
Cieplutko. Jesteśmy z Jankiem półtora roku już prawie. Dobra, może jeszcze nie półtora, ale rok i kilka miesięcy. Jest się z kimś dlatego, bo się tą osobę kocha.
Jak ktoś jest z kimś dla pieniędzy, to po prostu już...
To tylko jest dla pieniędzy. Jak już zdobędzie te pieniądze, no to już zrywa.
No właśnie.
Albo jak widzi, że nie ma tych pieniędzy, to też zrywa. A ja jestem cały czas i nawet nie lubię, jak ktoś mi coś kupuje i zawsze jak Janek mi coś kupi, to ja zawsze mu oddaję pieniądze. Mam taki nawyk i zawsze tak jest. I jakby...
A jakoś jak ja ci coś kupuję, to nie oddajesz mi pieniędzy.
No, to jesteś moją <laughs> siostrą. <laughs> Ale przypał. Teraz widzę na taką okropną siostrę, no ale trudno, trudno. Czy to prawda, że macie dobry kontakt? W sumie tak.
Tak.
Myślę, że mamy spoko kontakt. Taki siostrzany, nie?
I siostrzyczki kochane, tak.
Tak, tak.
Zaraz.
Dobra. <clears throat> Czy to prawda, że macie swoją ulubioną liczbę, która zawsze przynosi wam szczęście?
Tak, 12.
Serio 12?
Mhm.
A ja miałam numer w dzienniku 12.
Ja mam 6.
Ale... A 6 plus 6?
12!
No, to jest twoja szczęśliwa liczba, no to widzisz, jak się fajnie złożyło. Ja tam w sumie najbardziej lubię trzynastkę, bo wszyscy mówią, że trzynastka jest taka pechowa, a mi w sumie zawsze piątek 13 przynosił szczęście. Zawsze to był jakiś taki fajny dzień, serio.
A ja właśnie ostatnio w piątek 13 jakiś rok temu, to był taki fajny dzień, że to hit. Pojechaliśmy do Maka i takie fajne rzeczy się działy. Ja cię kręcę, no.
Tak? Czy to prawda, że kochacie tańczyć? A mi się właśnie wydaje, że kochać to jest zbyt za dużo powiedziane, bo kochać to ja mogę kogoś lub tak coś, ale tak... Chociaż w sumie można kochać to, co się robi. No nie wiem, ja na przykład bardziej lubię wstawiać dla was te filmiki i dawać też przy okazji nie tylko sobie radość, ale też wam i to największą przyjemność w sumie sprawia. A taniec też jest fajną alternatywą, na przykład zawsze, gdy jestem smutna, sobie włączam jakąś muzykę i sobie tak tańczę, taką improwizację i to też jest super, takie relaksujące i też wam polecam, nawet jak nie umiecie tańczyć. Dobra, kolejne pytanie. Czy to prawda, że paliłaś papierosy? Pozdrawiam Krysia. Pozdrawiam cię, Krysia.
Nie, powiem wam, że nienawidzę papierosów i w postaci tych takich elektrycznych papierosów, i w postaci takich zwykłych, i w jakiejkolwiek postaci po prostu nienawidzę, to śmierdzi przede wszystkim.
Uuu. Nie palcie tych papierosów, bo to nie jest fajne. Co wam to daje?
A po drugie to jest strasznie niezdrowe i nie wiem, możliwe, że dlatego tak mam, bo po prostu zostaliśmy też tak wychowane i w ogóle, że tak...
A co to daje te palenie papierosów?
To nic w sumie nie daje.
No właśnie.
I za te pieniądze, za które macie papierosy, możecie sobie kupić, nie wiem, czekoladę. Czekolada jest taka pyszna.
Ale mam białe brwi, ja cię kręcę.
Czy to prawda, że... To jest pytanie do ciebie, bo już widzę, że tutaj się nudzisz.
Da.
Lubicie oglądać ekipę?
Tak, ja uwielbiam oglądać ekipę. Moje największe marzenie to jest spotkać ekipę, a najbardziej Pateca.
<laughs> Serio?
Aha.
No ja też lubię oglądać ekipę. Oni mają takie fajne, lifestyle'owe, takie rodzinne, trochę w takim rodzinnym klimacie filmy. I tak przyjemnie się te filmy ogląda i są takie fajne, ja na przykład bardzo lubię. Właśnie w sumie ten film, czy to prawda, że inspiruje mi się troszeczkę Wersow, co nie? Bo Wersow miała taką serię na swoim kanale, więc też taka trochę inspiracja poszła.
No bo wesoło. I nadal ją ma.
Więc też pozdrawiamy, chociaż ja się tego nie obejrzę, ale pozdrawiamy. Czy to prawda, że będziecie miały kiedyś tatuaż?
Ja nie chcę.
Dlaczego? Ja bym chciała strasznie z tobą mieć tatuaż. Nawet mówiłam ci o moim pomyśle. Ja mam taki pomysł na tatuaż, ale nie będę wam mówiła gdzie, bo to jest, w sensie ja... Jaki tatuaż? Dlatego, bo to jest taka tajemnica trochę, no nie mówi się takie rzeczy, bo jeszcze ktoś od nas ściągnie, to jest w miarę oryginalny pomysł.
Jaki to był tatuaż?
Potem ci powiem. On będzie albo tutaj, albo na palcu jakimś, którymś, nie wiem, albo między palcami, to też jest takie super. Czy to prawda, że Martinez tak naprawdę jest twoją kuzynką?
Co?
Nie no dobra, a tak...
DNA odcisków.
<laughs> Nie no, a tak naprawdę to... No nie, jesteśmy siostrami, chyba. Chyba, że mama nam czegoś nie powiedziała. Nie, no ale jesteśmy siostrami. Nie <laughs> wiem, o co chodzi z twoim kciukiem, on jest jakiś, nie wiem, dziwny jest twój. Patrz, taki ma, jak Minecraft. Wygląda jak dirt z Minecrafta. Patrzcie. Wygląda jak dirt.
Nie, diamenty.
Czy to prawda, że jesteście dla siebie jak przyjaciółki? Jak myślisz? Ja myślę, że w niektórych sytuacjach chyba tak.
No.
Ale słodziaki! Co ty chcesz zrobić? Dobra, tak, jesteśmy czasami, a czasami nie, bo nie czasami się da gadać z tobą o takich rzeczach wszystkich.
Ogni.
Czy to prawda, że Martyna kusi cię do złego? Chodzi o słodycze podczas zdrowego odżywiania? Tak! Zawsze! Zawsze! Aaaa! Ale czy szczerze, tak jest. I to prawda, i musisz to przyznać. Teraz jak zaczęłam się zdrowo odżywiać, to na cały czas jedzie sobie do jakiegoś maka, na jakieś fast foody, na jakąś pizzę, albo jakieś czekolady kupuję, albo jakieś chipsy i wiecie, ja tylko czuję ten zapach i takie...
O, ja jutro mogę jadę.
Spokojnie, spokojnie. I to strasznie irytuje i już nieraz się dałam skusić i pojechałam z nią do tego maka, albo zamówiłyśmy razem tą pizzę i od niej troszeczkę zabrałam. Ale no jednak staram się to trochę ograniczyć, to jedzenie słodyczy, bo właśnie chciałam tak... Nie chcę ograniczyć z mojego życia wszystkiego, ale tak, żeby nie było aż tego tak dużo jak kiedyś. A Martyna serio tego zamawia masę, więc... Teraz też pytanie do nas obu. Czy to prawda, że wsypujecie najpierw płatki, a potem mleko? Ja najpierw wsypuję wlewam mleko, a potem płatki.
Tak.
Bo te płatki są potem takie zmięknięte.
A no, takie.
Co ty za szmatę wzięłaś? Weź to odstaw. Martyna, widzę, że ty dzisiaj bardzo dużo energii masz w tym filmiku. Czy to prawda, że macie dwa króliki?
Tak.
To prawda, mamy dwa króliki, Bazylię i Bazyla.
Czy to prawda, że chcesz mieć bobasa z Jankiem? Mam 17 lat! Teraz? Nie. Kiedyś, czyli za jakieś 10 lat. Nie, no ogólnie mi się z dziećmi nie śpieszy, aczkolwiek uważam, że takie małe bobasy są słodkie, no ale to już w dalekiej mega przyszłości. No i wydaje mi się, że chyba to na tyle z tych pytanek. Jak Ci się podobał filmik? Co prawda mało pytań było do Ciebie, co nie? Ale możemy kiedyś nagrać odcinek taki podobny jak ten, tylko będą pytania takie typowo, typowo tylko do Martyny.
Żadnego nie było prawie.
Albo takie typowo do mnie i że na przykład Ty będziesz mi zadawała, albo ja Tobie. To też może być spoko, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to dajcie znać w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i przede wszystkim zapraszam Was na odcinek Studia Tymbark, tak jak mówiłam na początku.
Link w opisie, tam na dole.
Dokładnie tak. I dawajcie znać, jak mi poszło. I to by było w sumie na tyle, co nie?
Mhm.
Buziaki! <laughs> Do zobaczenia w kolejnym filmie, papatki!